Hello, hello, hello! Witam Was bardzo serdecznie na nowym filmie. Nagrywam go już trzeci raz. <laughs> No naprawdę to jest w ogóle hit. Wczoraj próbowałam, humor był kiepski, dzisiaj już nagrałam wstęp, ale okazało się, że nie wcisnęłam przycisku start, więc może to i lepiej, bo już się rozgrzałam, wiecie, jak w bieganiu rozgrzewka, więc będzie mi łatwiej. Co dzisiaj będę z Wami testować? Będę z Wami testować produkty, które są u mnie nowe i takie, które u mnie się powtarzają, ponieważ przy okazji uzupełniania mojej kosmetyczki o nowe egzemplarze, między innymi mojej ukochanej, naprawdę ukochanej maskary do rzęs od Nabli Vicious, mojego ukochanego różu do policzków od Milani Cosmetics, który mi się w tej mniejszej wersji skończył. To jest w ogóle hit, że ja wykończyłam róż do policzków. Zamówiłam trzy wysokopółkowe produkty, o których może nie tyle, że marzyłam, ale bardzo chciałam je mieć. Między innymi jest to, tylko muszę wytrzeć, żeby był jeszcze piękniejszy. Cień do powiek kultowy z Bobbi Brown w kolorze Moonstone. Cudo, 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 cudo i powiem Wam, może mi się uda znaleźć jakiś taki zamiennik tego cienia. Dodatkowo kupiłam od Rare Beauty rozświetlacz, który też jest chyba, z tego co wiem, kultowy albo wiralowy. Nie wiem, co teraz ważniejsze, czy viral, czy kult. <laughs> W kolorze chyba najjaśniejszym, on się nazywa Enlighten, jeżeli dobrze czytam. I korektor do oczu od Huda Beauty. Też go chciałam mieć, więc sobie kupiłam. No i znalazłam pomadki do ust od Pat McGrath. Nie wiem, kiedy je kupiłam, milion lat temu przeleżały. Nawet nie wiem, czy są jeszcze dobre, mam nadzieję, że są. No, to zapraszam na film. Coś pozmieniałam w ustawieniach aparatu. Mam nadzieję, że ostrość się już będzie trzymać. Mam taką nadzieję. Wybaczcie mi, jeżeli znowu będzie skakać. Dobra, zabieramy się. Jako podkład użyję, ponieważ to ma być wysokopółkowy film, no nie wysokopółkowy film, tylko produkty z wysokiej półki. Dzisiaj ubiorę sobie na twarz Givenchy Prisme Libre w kolorze 1W105. Test tego podkładu jest u mnie na kanale. Powiem tylko tyle. Fajny skład, dobry, no luksusowy podkład. Jeżeli macie potrzebę posiadania takowego, to polecam Wam. Zrobię sobie brwi i zaraz do Was wracam. Ok, podkład nałożony, możemy dalej działać. Ten cień robi furorę w całym internecie.
Chyba nie ma drugiego takiego cienia, który byłby tak hypowany, popularny jak ten. Jak go dotykam, on mi bardzo przypomina cień od Pat McGrath. Ja mam jedną, znaczy cienie właściwie. Ja mam jedną taką paletę od Pat i te cienie są, ten cień jest bardzo podobny. On według mnie jest wypiekany, chyba że się mylę, ale mam nadzieję, że nie. No nie wiem, czy to jest w ogóle w ostrości. Ten cień jest wypiekany. Jest to ekstremalnie drobno zmielony błysk. Piękny, lekko złotym kolorze, ale ten złoty nie jest przytłaczający, więc jest taki, bym powiedziała, neutralny. Ja nie przepadam za złotymi cieniami, więc dla mnie wow. Nałożę sobie na powiekę po prostu korektor i na korektor przykleimy ten cień. Ach, z korektora chyba skorzystam tego od Chudej Beauty i nakładam palcem. Po prostu przysunę się chyba bliżej. Piękny jest ten cień. Piękny jest ten cień, ale czy on jest taki wyjątkowy? No jest. To jest taki cień, którego możecie pewnie użyć w wielu makijażach jako cień wykańczający, czyli robicie sobie oko matowe i na koniec dajecie sobie ten cień, bo on się będzie, podejrzewam, bardzo dobrze zachowywał na każdym makijażu, bo on jest po prostu neutralny. Chciałabym sobie zrobić taki makijaż delikatny, z kreską. Pędzlem nakładany na pewno się bardziej osypuje, palcem jest go łatwiej przykleić do powieki. No wygląda pięknie, pięknie. Zrobię sobie oko, dokończę. Do zrobienia kreski użyję tego eyelinera. Słuchajcie, ten eyeliner z Claresy to jest naprawdę mistrzostwo świata. Ja kochałam kiedyś eyeliner brązowy z Clinique'a, ale ten brązowy z Clinique'a to może sobie na kolanach przed tym usiąść. Świetnie się nim maluje kreskę. Nawet przy mojej pomaszczonej, naprawdę pomaszczonej powiece ta kreska wychodzi świetnie, naprawdę świetnie.
Więc oby się tylko jak najdłużej trzymał. Mam przyjemność w malowaniu kresek. Ostatnio troszeczkę za mocne mi wychodzą i przy takim, wiecie, już oku dojrzałym taka mocna kreska tak słabo wygląda, ale tak czy inaczej fajny, fajny eyeliner. Wiecie co, jak się maluje kreskę bez makijażu w filmie, to znaczy bez malowania się dla filmu, to kreska wychodzi przepiękna. Jak się pomalujesz, jak chcesz się pomalować z kreską na filmie, to ta kreska po prostu nie wychodzi. Miała być delikatna, wyszła mocna. Tak czy inaczej polecam Wam ten eyeliner. Jeszcze sobie tą kreskę lekko roztarłam tym cieniem z palety Daniela, którą cały czas Wam polecam, ale zostawmy tą kreskę, niech ona sobie już taka będzie. W trakcie malowania trochę mi się ten cień poosypywał, ale to też nie była jakaś tragedia, jak na to, że ja go przyklejałam praktycznie na minimalną ilość już prawie suchego korektora, więc super. Aha, i jeszcze jedno, co chcę sobie zrobić, to bronzerem lekko sobie wykonturuję oko, bo przy takim makijażu ta powieka fajnie, żeby nie była aż tak opadająca. Biorę sobie taki pędzel okrągły i bronzerem, w tym wypadku mam bronzer Afektu w kolorze Havana. On jest troszeczkę chłodniejszy, Brazil jest cieplejszy, Havana jest chłodniejsza. Przejadę sobie tutaj to załamanie, żeby tak lekko to oko było zdefiniowane. Lubię takie makijaże oka na jakieś fajne okazje, typu właśnie Wigilia, jakiś ślub. Sam tylko cień, taki błyszczący, wykonturowane oko, kreska i to wszystko. Dobra, to teraz robimy rzęsy. Rzęsy. Już Wam nieraz o tym tuszu do rzęs mówiłam. Ja go kocham za wszystko, ale zobaczcie, no czyż to nie jest piękne? Najpiękniejsze, co może być. Ja oczywiście mam go też w kolorze złotym, bo to była jakaś limitowana wersja. Uwielbiam ten tusz za to, że ma świetną silikonową małą szczoteczkę i za to, że mi się nie osypuje ani nie odbija. Jest to jeszcze taki tusz, który mi starcza na bardzo długo. On jest bardzo wydajny. Mam wrażenie, że się nigdy nie kończy. Robię sobie teraz korektor, dobra, słuchajcie, korektor, gdzie jest ten korektor? Faux Filter Luminous Matte Liquid Concealer. Wydaje się dosyć duży, 9 ml, no to dosyć dużo jak na korektor, chociaż teraz te korektory już mają takie duże pojemności. Ma takie fajne kopytko do nakładania, dosyć duże.
Więc jest mało takie precyzyjne. Natomiast to, co już mogę powiedzieć od razu, bo wczoraj go używałam, on jest strasznie gęsty i już ma takie daje poczucie suchości pod okiem. Więc wszelkiego rodzaju dojrzałe powieki uważajcie, bo on fajnie kryje, ale można sobie popsuć makijaż i obciążyć bardzo oko. Trzeba go naprawdę dobrze, dobrze rozetrzeć. Jest suchy, po prostu jest suchy. To nie jest taki korektor z tych takich mocno nawilżających. Wydaje mi się, że jest bardziej suchy niż ten z Too Faced, ten taki kultowy, zapomniałam, tutaj Wam napiszę, jak przypomnę sobie. Mój ulubiony, tamten był bardziej kremowy. On mi bardzo przypomina korektor, tak, z Rimmel Multi, ten Multitasker. W konsystencji jest też taki suchawy, ale kryje bardzo ładnie. Plus jest takich korektorów dla mnie, że ja ich nie muszę potem pudrować. To tak jak było w ten... Sorry za mojego kotka, jakieś dziwne hałasy. To tak jak ostatnio robiłam test tego korektora z Sephory, tamten był znowu za bardzo nawilżający i bez pudrowania się nie udało. Tak ten jest taki po prostu, że ja już go nie muszę pudrować. Ja go mam w kolorze Nougat 2.5G. Jeżeli ktoś szuka dobrze kryjącego korektora, to może być. Tylko tyle, że to nie jest tani korektor, to musicie wiedzieć. Więc gdybym miała wybierać, to chyba bym kupiła jednak z Rimmela Multitaskera niż ten. Ja go oczywiście zużyję i on mi się podoba, ale to nie jest jakiś taki, wiecie, korektor, bez którego żyć się nie da. I teraz jak już go mam i oglądam czasami, już chyba jedną z ostatnich osób, które oglądam na YouTubie makijażowym, nie wiem w ogóle dlaczego ją oglądam, bo mnie wkurza, to jest Grodkowska Adriana. Jezu, coś mi do oka wpadło, sorry. To jest Adriana Grodkowska i jak widzę, ile ona nakłada tego korektora na twarz, plus jeszcze grubą warstwę podkładu, jestem pod głębokim wrażeniem, że to się da w takiej ilości. Coś mi do oka wpadło, wybaczcie. Dobra, to mamy oko, mamy rzęsy, mamy korektor. To teraz przechodzimy do różu do policzków i tak jak Wam powiedziałam, niezmiennie ukochany produkt to jest Luminoso od Milani. Nie wiem, jak oni robią te produkty, znaczy jak oni robią ten, jak oni pomieszali ten kolor, bo naprawdę mimo, że jest tak dużo podobnych różów na rynku, to ten jest naprawdę wyjątkowy. On ma delikatny, Delikatny błysk. Ma taki wyważony kolor, bo niby jest ciepły, ale nie jest ciepły, bo osoby, które są mocno chłodne, też będą z niego zadowolone. Nie jest zimny, on jest po prostu, no on jest boski, boski, polecam Wam, kupcie sobie, wiem, że to nie jest tanie, chociaż cholera, no 65 zł za taką dużą to nie jest aż tak dużo, a są też mniejsze, tańsze, więc żeby wypróbować, spróbujcie, to jest 05 Luminoso, wypiekany róż do policzków. Jako bronzer użyję sobie już tą Hawanę z Afektu. Co prawda miało być drogo, ale już mi się nie chce szukać niczego innego. I przechodzimy do tego pięknego, wypiekanego produktu. On jest, no niestety trochę jasny. Zobaczcie, na górze jest Moonstone, na dole jest ten rozświetlacz z Rare Beauty. On jest dużo bardziej zmielony niż Moonstone. Dużo mocniej zmielony, jest jaśniejszy i zostawia taką jasny ślad, więc on będzie dla mnie za jasny, chyba że na zimę. Myślałam, że będzie taki bardziej neutralny, a mam wrażenie, że on jest troszeczkę za biały, ale zostawia, jest, widzicie, jak mi zostawia przepiękną taflę rozświetlenia. Muszę zobaczyć, jakie są inne kolory. No jest jasny, zostawia mi taką białą taflę. Szkoda. Zostały mi jeszcze te błyskotki od Pat McGrath. Okej, jakie my tu mamy kolory. O, piękny kolor, zobaczcie. Taki piękny, zgaszony, nie wiem, brązo-róż. Drugi taki też piękny bordo brąz. No i trzeci. Ja sobie ten czerwony pomaluję. Nie będę używała kredki do ust, spróbujemy bez kredki. Wróciłam z ustami, z krótkimi włosami. Mam nadzieję, że Was ta moja fryzura nie wkurza. Chciałam zobaczyć, jak wygląda, czy da się tak czesać. Na razie jeszcze mam wrażenie, że góra jest troszeczkę za krótka, ale jest. Pomalowałam się, Boże, wybaczcie, uczesałam się. I jakoś to wygląda, muszę sobie tylko pomalować włosy. O, to muszę zrobić. Podsumowując, ponieważ bardzo wiele, tak jak Wam powiedziałam wcześniej, moich kosmetyków oddałam i nie mam, trudno mi jest znaleźć tak na szybko palety czy cienie, które będą odpowiadały temu produktowi od Bobbi Brown. Ja myślę sobie, że ta wyjątkowość tego cienia wynika nawet nie tyle z jakby ze składu, tylko z tego, że on jest wypiekany. I jedynym stuprocentowym produktem uważam, który, no może, dobra, nie stuprocentowym, 80% produktem, który bardzo, bardzo jest podobny do tego cienia w mojej kolekcji, jest to cień z palety Mothership od Pat McGrath. Jest to, słuchajcie, cień Mothership 6. Jakbyście szukali, jest to cień z tej takiej specjalnej czwórki, która zawsze jest w tych paletach od Pat. Jest to ten cień. I on jest też wypiekany. On też się składa z drobinek, tak jak ten dam na dole, tu będzie cień od Bobbi Brown, to jest cień od Bobbi Brown. One są naprawdę bardzo podobne. Jedyne to, że cień od Bobbi Brown jest bardziej złoty, cień od Pat jest bardziej, bym powiedziała, neutralny. Obydwa są neutralne, ale ten na dole idzie w złoto, a ten na górze idzie bardziej w róż. Róż albo srebro. Ciężko powiedzieć, ale konstrukcyjnie są takie same. Mają bazę błyszczącą i na to błyszczące, drobniutko zmielone, taki brokat, no ciężko to nazwać. Także to. Natomiast takich cieni, słuchajcie, pod ręką pierwsza lepsza paleta od Daniela i tutaj jest taki cień migotka i ten cień jest też przepiękny. On ma oczywiście zupełnie inną już budowę, że tak powiem. To jest ten na dole, bo on już nie jest wypiekany, jest bardziej miękki, nie ma tych drobnych błyskotek, jest taką bardziej bazą błyszczącą. Więc słuchajcie, no nie da się tego porównać. Ja Wam powiem jedno. Kupcie sobie ten cień na jakąś specjalną okazję. Nie wiem, jak będzie na przykład ktoś Wam się składał na prezent, bo samemu wiadomo, szkoda wydać tyle pieniędzy. Natomiast może się znajomi złożą. Albo sobie kupcie takie, bo już kupno tej palety od Pat ma sens, bo powiedzmy ona kosztuje 400 zł, ale mamy tam takie 4 fajne cienie co najmniej, a jeszcze oprócz tego 6 innych. Szukanie zamienników nie do końca ma sens. Jeszcze sprawdzę tylko jedną rzecz z tymi błyskami od Pariens, tymi takimi sypkimi. Czy tutaj mi się uda?
Nie, ten na dole, ten na samym dole, nie wiem, czy to w ogóle widać, że tutaj jest cień. On jest ciemniejszy, ma ciemniejszą bazę i jest bardziej złoty i ma grubiej zmielone błyski. A ten jeszcze drugi, który mam, to w ogóle już kolor jest inny. Ten na samym dole, on jest też przepiękny, ale on ma już niestety według mnie takie zielonkawe elementy, a tych zielonkawych elementów nie ma w cieniu od Bobbi Brown. To jest kolor 01. No więc tak jak Wam powiedziałam, czy jest to cień, który musicie mieć? Nie. Czy jest to cień, który fajnie mieć? No tak. Jest przepiękny, pięknie wygląda. To jest fajny, teraz przed świętami uważam, bardzo fajny pomysł na prezent dla kogoś, kto kocha się malować, bo ten cień będzie pasował każdemu, uwierzcie mi. I osobie z ciemną karnacją, z jasną karnacją, i osobie, która naprawdę rzadko używa błysków, bo ten cień przez to też, że jest wypiekany, mam wrażenie, że on będzie na wieczność. Na wieczność. On się nie zepsuje raczej. To nie jest taki cień na bazie tłustej. On po prostu będzie sobie tam w tym opakowaniu na lata, a to opakowanie jest piękne naprawdę dla mężów. Słuchajcie, kupcie swoim żonom. <laughs> Bardzo się cieszę, że sobie go kupiłam. Naprawdę. Rzadko kiedy to jakby mówię, ale się cieszę. Kolejny produkt, który mnie zachwycił, którego nigdy nie umiem otworzyć, coś jest nie tak z tym opakowaniem. Jest to ten rozświetlacz od Rare Beauty w kolorze chyba najjaśniejszym. Gdyby nie to, że jest taki jasny, to wiem, że bym go na pewno używała. Jest przepiękny, elegancki, delikatny, mocny. Wszystko robicie sobie tak, jak będziecie chciały. Mocno albo słabo, obojętnie, fajny. Też jestem bardzo zadowolona. Milani. I co Wam powiem? Najpiękniejszy róż świata uważam. Nie żaden orgazm od Narsa, tylko Milani. On jest wyjątkowy. I zobaczcie, te trzy produkty są wypiekane. Naprawdę wypiekane produkty są dla mnie, według mnie najlepsze. I chyba jeszcze bronzer. Bronzer wypiekany, jak sobie znajdę w takim neutralnym kolorze, to już będzie w ogóle idealne połączenie. Tu mamy jeszcze chude. No chudzieńka, powiem Wam, nie jest zła. Będę ją na pewno używała, ale jest troszeczkę sucha, także uważajcie. Czy bym ją kupiła drugi raz? Wątpię, ale na pewno zużyję. Jeżeli ktoś chce, potrzebuje, musi mieć coś bardziej luksusowego, to polecam, ale uważam, że na rynku drogeryjnym są bardzo dobre korektory i nie ma w ogóle potrzeby kupowania tak drogiego. Pomadki od Pat McGrath, Boże, jakie one są piękne. Kolejny taki, wiecie, zobaczcie, jakie to jest piękne połączenie. Oj, przepraszam, nie tak, tak.
Fajne, fajna, wyschła ta pomadka. Już trochę na moich ustach jest, trochę już się nagadałam. Myślę, że będzie trwała. Fajna, ale czy musicie ją mieć? Nie, no to jest po prostu kolejny taki, wiecie, miły gadżet w kobiecej torebce. No i moja ukochana maskara do oczu. Cudowna, cudowna, cudowna. Jak zawsze będę polecać. I chyba z dzisiejszego testu to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trochę się rozkręciłam. Już jest lepiej. Na początku źle mi szło. <laughs> Znowu dalej jakoś taki ciężki czas, ale mam nadzieję, że to się jakoś z tego wyjdzie. Jeżeli macie jakiekolwiek uwagi albo pytania, albo cokolwiek, to bardzo proszę, piszcie na dole. Co więcej? No co, nic więcej. Chyba nagram zaraz film, ponieważ już jestem pomalowana, to chyba nagram film o z Denkiem. To chyba będą dwa filmy, bo mam tak dużo rzeczy, które się pokończyły przez tyle miesięcy, to zbierałam te śmieci, więc pora to wyrzucić. I co? I muszę jeszcze dokończyć film o tym podkładzie z Quiz, bo jak pamiętacie, ostatni film nie miał zakończenia. Ten też by nie miał, gdyby nie to, że sprawdziłam, więc nie potrafię się jeszcze dalej ogarnąć, więc chyba też nagram albo dogram to zakończenie tego podkładu BB kremu z dziwnie dla mnie nowej firmy Quiz. Dobra, to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że za dużo nie gadałam, nie marudziłam i nie jęczałam. Energia jest słaba, ale małymi krokami idziemy do przodu. Buziaki, papa, hej.